Czy mężczyzna Cię kocha? Rozłożymy też na trzy karty. I każdej zobaczę, pomyślę o swoim mężczyźnie i, i wybierze tylko jedną kartę. Pomyśl o swoim mężczyźnie i zobaczymy, czy mężczyzna Cię kocha. Czy naprawdę ma szczere uczucia do Ciebie i po prostu może nie mówię. <laughs> Też tak możliwe. Dobrze, pierwsza karta. No to mężczyzna już zakochany. I zobaczymy. Uczucia ma na pewno, ale zobaczymy jeszcze. Tu mężczyzna może i mówić tobie o swoich uczuciach, tu mężczyzna mm, pokazuje swoje zainteresowania, tu mężczyzna... <laughs> Ja powiem tutaj, mężczyzna na tyle szczere, szczerą miłość ma do ciebie, że on mm, po prostu od, od siebie tak jakby chce pokazać, chce powiedzieć, że na tyle, że on szczero kocha, że powiem tak, tu, ja zaraz zobaczymy, co między wami, co teraz jest między wami, bo ja widzę, że mężczyzna naprawdę ma szczere uczucia i tak jakby chce pokazać, coś ma być szczera rozmowa, e, powoli idzie może do ciebie tak jakby uczucia, albo e, zaraz zobaczę, co jest między wami. Mhm. Między wami tutaj może być koniec, bo widzę, pytam, co między wami, tutaj tak, albo mm, mężczyzna po prostu może być przestał e, pisać. Może tak być, że on kontakt jakiś minimalny utrzymujesz z nim, ale to taki minimalny, minimalny, albo po prostu przestał pisać mężczyzna. Od, mm, z mężczyzna e, takie uczucie, że tutaj z tobą mm, tak wygląda sytuacja, że ty jesteś kobietą, która idzie na poważny tylko związek, że ty nie będziesz bawić się, bo mężczyzna tutaj może e, na początku pokazywał takie, e, że on jakoby porozmawiać, e, poflirtować i tyle. I ty może tak być, że ty po prostu słuchaj, poczekaj, ja nie jestem dla bawienia, a ja chcę poważny związek, jak coś, nie? Od jakoś tak. I może być koniec, dlatego że mm, taki, że nie każdy chce iść na jakiś kompromis, mężczyzna, nie? Że tutaj trzeba, żeby ktoś tam coś zaczął robić. Ta, mężczyzna tęskni i mężczyzna zrozumiał tu, że ta tęsknota Pokazuje jemu, że on chce z tobą związek i e, taki poważny związek, e, gdzie on e, po prostu chce zawsze być obok ciebie. Ta i ta karta tak jakby pokazuje, że ja chcę rano budzić się z tobą, ja chcę e, pisać, dzwonić, e, nie wiem, tam być w pracy, ale zawsze, że ty będziesz w mojej głowie, ja będę dzwonić i pisać do ciebie, że ja chcę codziennie cię widzieć, ja chcę, żeby my razem mieli kolację. I tu mężczyzna naprawdę idzie z uczuciami szczerymi i dlatego on tutaj pokazuje, jeśli między wami teraz kontaktu nie ma, no to mężczyzna tutaj długo nie będzie. To taka karta, która pokazuje, że on po prostu na tyle już zrozumiał, że on szczerze cię kocha, że on na pewno tobie to powie. Jak jeszcze nie powiedział, to na pewno powie, bo mężczyzna, on nie chce czekać. On mówi, że ja ją kocham. Ja ją kocham. Druga karta. Och, tutaj. Tak. Albo ty jesteś obrażona. Tutaj, tutaj, tak. Zaraz zobaczymy, co to znaczy nam. Mhm. E, tu koniec związku na pewno. Tutaj e, czekania iść w coś nowe. Tutaj wygląda na to, że ty idziesz w coś, coś nowe. Ty po prostu pokazałaś charakter, ty zrozumiała to, że ty chcesz iść w nowe, ty zakończyła związek i ty idziesz w nowe. No ale dobra, zapytamy, czy jednak mężczyzna cię kocha. Zazdrosny bardzo jest mężczyzna i czemuś czeka, że ty masz, ty będziesz do niego pisać. On jakoś tak to pokazuje, że z jednej strony on rozumie, że uczucia on ma, ty jego przyciągasz bardzo swoim wyglądem, to, że ty taka jesteś przyciągająca, tak wizualnie bardzo przyciągasz go. Między wami może być flirt, że ty możesz z nim flirtować. Mm. Mhm. Ja powiem tak, tu mm, ja nie widzę uczuć takich, że tutaj mm, takie szczere uczucia, tu nie widzę. Tutaj taki jakiś um, związek więcej flirtu. I wyszło tak, że może on flirtował i jakby zazdrość jest jakaś taka, że on z jednej strony przy swojej jakieś te zainteresowania uczucia, on może pokazać, pokazać, może on więcej chowa twoją, swoją zazdrość. I on rozumie, że dla niego ten związek, tak jakby on nie, nie bardzo tak Chce e, mieć związek, ale stabilny. Wygląda tak, tęsknotę on ma, ale uczuć takich, gdzie szczera miłość, to nie ma. I ty to, to sama już wiesz. I ty po prostu rozumiesz, że e, trzeba stawić kropkę i iść dalej, bo ten mężczyzna nie jest, e, chociaż sam po sobie ty jesteś stabilna i on jest stabilny, ale ten mężczyzna też może um, mm, pokazać to, że on jakby i może by i chciałby wrócić, bo tutaj powrót idzie mężczyzny, tutaj nie idzie tam nowy mężczyzna, nie, tutaj idzie powrót mężczyzny, który ma przyjść tak jakby z przeszłości, tak, i z jednej strony już koniec między wami, ale w ten czas ty idziesz w nowe, ale mężczyzna jeszcze gdzieś tam um, będzie próbować, że jednak on tęskni, że on chciałby ten związek, żeby on chciał wrócić. I, i bo tęsknota, ale tutaj więcej tęsknota do, do tej stabilności, którą on miał. Ale ty idziesz w nowe. Uczuć ja nie widzę tutaj. To po prostu takie idzie, że jednak coś czuje, że jednak on ma przyzwyczajenia do ciebie i że... Ale tu mm, mężczyzna już tak jakby też w takich energiach, że on sam po sobie, że on sobie e, jeszcze tak jakby czeka, bo tęsknota, ale w ten czas on rozumie, że on sam po sobie jest, że on nie czuje się już w związku, a ty jesteś zła na to wszystko i ty rozumiesz, trzeba stawić kropkę i iść w nowe. I ty tak zrobisz, ty widzę, nie będziesz czekała, nie to co czekała, ty już nie chcesz czekać na niego. Mężczyzna coś tam będzie próbować jakby, bo on chce, on boli to, że nie ma związku, jakoś stabilności tej, jakby on utrzymywał to i tą stabilność i było wszystko w porządku, nie? Ale sam po sobie on już um, idzie taki mężczyzna, który um, <laughs> pokazał siebie to, że on jest wolny. I może być tak, że dlatego ten związek i roz, tak jakby rozpał się. Dobrze, i trzeci mężczyzna. O, a trzeci mężczyzna, <laughs> coś on taki poważny, mądry, może być zły. Ale zobaczymy, czy ma uczucia, bo coś tutaj taki za poważny bardzo. Dobra, czy ty kochasz tą dziewczynę, która teraz to ogląda? Uch. Tu może być, że nie, nie macie kontaktu z nim, dlatego on też może być zły, obrażony i e, z jednej strony czeka, czeka na to, żeby jakoś wrócić do stabilności swojej. Idzie w pracę, pracuje dużo, dlatego żeby nie myśleć o tym, żeby stabilizować siebie finansowo i nie myśleć o tym, że nie jesteście razem tutaj. Może być tak, może mm, ja nie widzę, że jesteście tu razem po prostu, dlatego że mm, nie widzę kobiety obok. I tu może być kłótnia albo całkiem nie, nie masz z nim kontaktu. I Uczucia on ma, czeka na coś, ale to jest miłość taka bolesna. To nie, nie, nie o uczuciach, które szczere i z jednej strony każdy stara się być razem w tym związku, a tu wygląda taka sytuacja, że to jest z emocjonalnymi huśtawkami. Ten mężczyzna może pojawić się, może znikać. Czasami może pokazać w rozmowach swoje zainteresowania, czasami też znowu gdzieś tam przeżywa dla czegoś coś tam. Ale tak jakby spotkań nie ma czemuś, nie ma spotkań. Tak, bo mężczyzna na odległość. Gdzieś tam um, myślę o tym, żeby um, zmienić między wami coś i um, cały czas w głowie e, trzyma to, żeby zacząć tak jakby coś robić, bo tęsknię. No tu mężczyzna może być, tu mężczyzna może być, że on w związku. To wygląda tak. Zaraz zobaczę. Tu mężczyzna może pokazać siebie w związku. Może być to i dlatego między wami taka sytuacja, że nie ma możliwości być razem, albo kontakt urwany przez to, że może być, że mężczyzna jest w związku. I dlatego taka sytuacja. Ja mówię, że ten związek jest bolesny, emocjonalnie huśtawki, mężczyzna może tutaj pojawić się, tam znikać. On z jednej strony rozumie, że on ma uczucia i chciałby coś dalej próbować zmienić i nastawić się na jakiś tam kontakt, ale tu nie jest taki kontakt, żeby to było dla poważnego związku i mieć rodziny. Na dany moment tak jakby widzę więcej to, że pokazuje, jakoby mężczyzna jest w związku i dlatego ty też możesz być zła przez to, że ty masz uczucia do tego człowieka, ale z drugiej strony to rozumiesz, że jesteś zła i z nim możesz, i jaki masz kontakt taki minimalny, no to ty bardzo dużo wymagasz. Ty już mówisz, że słuchaj, dawaj coś decydujemy, albo albo ko, no koniec ty nie stawiasz, ale ty po prostu obrażona, bo ty już coś chcesz od niego coś innego, ta dalej coś jakby razem być, żeby to coś poszło, ruszyło, ruszyło coś razem, ale widzę, że on blokuje siebie. Wygląda na to, że on blokuje to, że nie idzie na, te, na, te, na to, co ty chcesz. No i ja mówię, że tutaj związek bolesny. Uczucia jest, ale nie takie, że to byłoby tak normalnie. Tutaj e, emocjonalnie huśtawki.
I mężczyzna tak jakoby chce utrzymać się i tam, można powiedzieć, i, i tu.